Cześć! Słyszeliście kiedyś o czterech jeźdźcach Apokalipsy? To jedne z najbardziej intrygujących i tajemniczych symboli Biblii opisane w Księdze Objawienia w 6. rozdziale. Ale co oni właściwie oznaczają? Czy to tylko metafora, czy może mają prorocze znaczenie na dzisiejsze czasy? Dziś razem odkryjemy, co reprezentuje każdy z tych jeźdźców i jak to może być powiązane ze światem, w którym żyjemy. Chodźcie ze mną. Pierwszy jeździec, biały koń i łuk zwodniczego podboju. Pierwszy jeździec Apokalipsy, opisany w biblijnej Księdze Objawienia 6:2, dosiada białego konia i dzierży łuk. Często kojarzy się go z ideą podboju, ale nie szlachetnego czy sprawiedliwego. Zamiast tego ten jeździec symbolizuje formę zwodniczej dominacji, reprezentując fałszywych przywódców, wypaczone ideologie i szerzenie kłamstw, które mają moc uwodzenia i korumpowania serc i umysłów. Aby lepiej zrozumieć tę postać, musimy zagłębić się w odniesienia biblijne, historyczne i kontekst, w którym ta wizja została objawiona. W Księdze Objawienia, napisanej przez apostoła Jana podczas jego wygnania na wyspie Patmos, jeździec na białym koniu jest pierwszym z czterech jeźdźców, którzy zostają uwolnieni wraz z otwarciem pieczęci zwoju niebieskiego. Opis w Objawieniu 6:2 mówi: I widziałem, a oto koń biały, a ten, który na nim siedział, miał łuk i dano mu koronę i wyszedł jako zwycięzca, aby zwyciężać. Biały koń na pierwszy rzut oka może wydawać się symbolem czystości lub zwycięstwa, ale w kontekście apokaliptycznym niesie ze sobą dwuznaczność. Podczas gdy w innych fragmentach Biblii, jak w Objawieniu 19:11, Jezus jest przedstawiany dosiadający białego konia jako prawdziwy zwycięzca, jeździec z pierwszej pieczęci wydaje się być zwodniczą imitacją. Dzierży łuk, ale nie ma wzmianki o strzałach, co może sugerować podbój oparty na pozorach, perswazji lub oszustwie, a nie na brutalnej sile. Na przestrzeni dziejów teolodzy i uczeni interpretowali jeźdźca na białym koniu na różne sposoby. Niektórzy kojarzą go z postaciami historycznymi, które używały perswazji i oszustwa do podboju narodów. Na przykład w okresie Cesarstwa Rzymskiego wielu cesarzy przedstawiało się jako zbawiciele i rozjemcy, jednocześnie rozszerzając swoje panowanie poprzez strategie polityczne i militarne, które często wiązały się z manipulacją i propagandą.
Inną popularną interpretacją jest to, że jeździec reprezentuje fałszywych proroków lub zwodnicze ideologie, które pojawiają się na przestrzeni dziejów. Jezus w Mateusza 24:24 ostrzegał: powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i czynić będą znaki wielkie i cuda, także zwiodą, jeśli można, i wybranych. To ostrzeżenie odzwierciedla ideę, że jeździec na białym koniu nie podbija siłą fizyczną, ale poprzez kłamstwa i iluzje, które wydają się przekonujące. We współczesnej erze symbolika jeźdźca na białym koniu wydaje się bardziej aktualna niż kiedykolwiek. Żyjemy w świecie zalanym informacjami, gdzie granica między prawdą a kłamstwem często staje się cienka. Media społecznościowe, algorytmy i szybkie rozpowszechnianie fałszywych wiadomości tworzą żyzne środowisko dla manipulacji masami. Ile razy ulegamy wpływowi narracji, które wydają się prawdziwe, ale są zniekształcone lub całkowicie fałszywe. Ile razy podążamy za przywódcami lub ideologiami, które obiecują cudowne rozwiązania, ale ostatecznie prowadzą nas na ścieżki zniszczenia. Jeździec na białym koniu ostrzega nas, abyśmy byli czujni. 1 Jana 4:1 jesteśmy napominani. Umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, ale badajcie duchy, czy są z Boga, ponieważ wielu fałszywych proroków wyszło na świat. To napomnienie jest wezwaniem do rozeznania, do kwestionowania źródeł informacji i do poszukiwania prawdy pośród chaosu. Pierwszy jeździec Apokalipsy, dosiadający białego konia i dzierżący łuk, jest postacią potężną i niepokojącą. Przypomina nam, że nie wszystko, co się świeci, jest złotem i nie każdy przywódca lub ideologia, która przedstawia się jako zbawiciel, zasługuje na nasze zaufanie. W świecie, w którym dezinformacja i oszustwo są potężną bronią, jesteśmy wezwani do czujności, do poszukiwania prawdy i do trzymania się solidnych zasad. Tak jak pierwsi chrześcijanie byli ostrzegani przed fałszywymi prorokami i zwodniczymi naukami, my również musimy być czujni na współczesnych jeźdźców, którzy dążą do podbicia naszych umysłów i serc pustymi obietnicami i uwodzicielskimi kłamstwami. Przesłanie jeźdźca na białym koniu jest jasne. Prawdziwy podbój nie pochodzi z oszustwa, ale z uczciwości, sprawiedliwości i autentycznej wiary. Obyśmy więc chodzili z rozeznaniem i opierali się fałszywym podbojom, które dążą do odwrócenia nas od drogi prawdy.
Drugi jeździec, jeździec na czerwonym koniu. Drugi jeździec Apokalipsy, opisany w biblijnej Księdze Objawienia 6, 3, 4, pojawia się dosiadający czerwonego konia, dzierżąc wielki miecz. Ten jeździec jest często kojarzony z wojną, rozlewem krwi i chaosem, który towarzyszy ludzkim konfliktom. Wizja apokaliptyczna przedstawiona przez apostoła Jana w Księdze Objawienia jest pełna symboliki, a czerwony koń z jego żywym i groźnym kolorem wywołuje obrazy przemocy i zniszczenia. Czerwony kolor konia jest potężnym symbolem, często kojarzonym z krwią, wojną i agresją. W Biblii czerwień może również reprezentować grzech i sąd, jak w Izajasza 1:18, gdzie jest powiedziane: choć wasze grzechy będą jak szkarłat, staną się białe jak śnieg. Miecz, który dzierży jeździec, jest narzędziem śmierci i konfliktu, wzmacniając ideę, że jego misją jest przynoszenie wojny i niezgody. W Mateusza 10:34 Jezus stwierdza: nie mniemajcie, że przyszedłem przynieść pokój na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokój, ale miecz. Ten fragment podkreśla, że w pewnych kontekstach podział i konflikt są nieuniknione, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie wiary i sprawiedliwości. Na przestrzeni dziejów ludzkość była naznaczona wojnami i konfliktami. Od starożytnych bitew opisanych w Starym Testamencie, takich jak wojny Izraela z Filistynami, po współczesne konflikty, które nękają całe narody, wojna wydaje się być stałą w ludzkim doświadczeniu. Jeźdźca na czerwonym koniu można postrzegać jako prorocze przedstawienie tej rzeczywistości. Na przykład w Ezechiela 38-39 znajduje się szczegółowy opis wielkiej bitwy eschatologicznej, znanej jako wojna Goga i Magoga, którą wielu interpretuje jako przyszły konflikt o globalnych rozmiarach. We współczesnym świecie obecność jeźdźca na czerwonym koniu wydaje się bardziej oczywista niż kiedykolwiek. Wiadomości o wojnach, terroryzmie, konfliktach etnicznych i sporach politycznych dominują w codziennych nagłówkach. Pierwsza i druga wojna światowa, konflikty na Bliskim Wschodzie, wojny domowe w Afryce i napięcia geopolityczne między supermocarstwami są wyraźnymi przykładami tego, jak wojna nadal kształtuje bieg historii. W Mateusza 24, 6-7 Jezus ostrzega: usłyszycie o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, abyście się nie trwożyli, bo się to musi stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu.
Jeździec na czerwonym koniu przypomina nam o kruchości pokoju i o znaczeniu dążenia do pojednania i jedności, nawet pośród różnic. Biblia podkreśla znaczenie pokoju i sprawiedliwości, jak w Psalmie 34:14. Odwróć się od złego, a czyń dobrze, szukaj pokoju i dąż do niego. W Rzymian 12:18 Paweł napomina: jeśli można, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Te fragmenty podkreślają indywidualną i zbiorową odpowiedzialność za promowanie harmonii i unikanie konfliktu. Drugi jeździec, dosiadający czerwonego konia, jest postacią potężną i niepokojącą, która symbolizuje wojnę i przemoc. Jego obecność w narracji apokaliptycznej służy jako ostrzeżenie dla ludzkości, przypominając nam o niszczycielskich konsekwencjach konfliktu i o znaczeniu dążenia do pokoju. W świecie, w którym wojna wydaje się być stałą, wyzwaniem jest znalezienie sposobów na pokonanie podziałów i zbudowanie przyszłości opartej na sprawiedliwości, współczuciu i pojednaniu. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do bycia czyniącymi pokój. Mateusza 5:9 i do odzwierciedlania miłości Chrystusa, który jest jedynym, który może przynieść prawdziwy pokój światu. Trzeci jeździec, czarny koń i głód. Trzeci jeździec Apokalipsy, opisany w biblijnej Księdze Objawienia 6:5-6, dosiada czarnego konia i dzierży wagę w swojej ręce. Ten jeździec jest często kojarzony z głodem, niedostatkiem i nierównością ekonomiczną. Jego postać jest jedną z najbardziej uderzających spośród czterech jeźdźców, ponieważ reprezentuje jedną z najstarszych i najbardziej uporczywych plag ludzkości – głód. Czarny kolor konia wywołuje ciemność, śmierć i beznadzieję, podczas gdy waga symbolizuje miarę żywności, wskazując na czasy racjonowania i kryzysu. W tekście biblijnym, kiedy trzecia pieczęć zostaje otwarta, jeździec na czarnym koniu pojawia się z wagą, a głos woła: miarka pszenicy za denara i 3 miarki jęczmienia za denara, a oliwy i wina nie szkodź. Objawienie 6:6. Ten fragment odzwierciedla sytuację skrajnego niedostatku, gdzie ceny podstawowych produktów spożywczych, takich jak pszenica i jęczmień, są zawyżone, czyniąc je niedostępnymi dla wielu. Denar był dniówką w tamtych czasach, co oznacza, że w tym scenariuszu osoba musiałaby wydać całą swoją dzienną pensję, aby kupić minimalną ilość jedzenia.
Wzmianka o oliwie i winie, których nie należy niszczyć, sugeruje, że nawet w czasach głodu istnieje dysproporcja między tymi, którzy cierpią, a tymi, którzy nadal mają dostęp do luksusów. To podkreśla nierówności społeczne i ekonomiczne, temat, który pozostaje aktualny do dziś. Na przestrzeni dziejów głód był jedną z największych ludzkich tragedii, często pogarszaną przez wojny, klęski żywiołowe i złe zarządzanie. Jednym z uderzających przykładów historycznych jest Wielki Głód w Irlandii 1845-1852, gdzie niedobór ziemniaków, głównego pożywienia ludności, doprowadził do śmierci około miliona osób i masowej emigracji wielu innych. Innym przykładem jest głód na Ukrainie, znany jako Hołodomor 1942-1933, który był wynikiem represyjnej polityki reżimu sowieckiego i spowodował miliony zgonów. Te wydarzenia historyczne pokazują, jak głód nie jest tylko konsekwencją czynników naturalnych, ale także ludzkich decyzji i niesprawiedliwych systemów ekonomicznych. Jeździec na czarnym koniu zatem nie reprezentuje tylko niedoboru żywności, ale także struktury władzy, które utrwalają nierówność i nędzę. Dziś, w świecie obfitości i postępu technologicznego, głód nadal jest rzeczywistością dla milionów ludzi. Według Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw Wyżywienia i Rolnictwa, FAO, ponad 820 milionów ludzi głoduje na świecie. Nierówności ekonomiczne, konflikty zbrojne, zmiany klimatyczne i zły rozdział zasobów to niektóre z czynników, które przyczyniają się do tej sytuacji. Jeździec na czarnym koniu rzuca nam wyzwanie, abyśmy zastanowili się nad naszą rolą w tym scenariuszu. Jako jednostki i jako społeczeństwo, co robimy, aby zwalczać głód i nierówności? Biblia napomina nas, abyśmy troszczyli się o najbardziej potrzebujących, jak jest napisane w Jakuba 2, 15, 16. Jeśli brat albo siostra są nadzy i brakuje im codziennego pożywienia, a ktoś z was powie im: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie, a nie da im tego, co jest potrzebne do życia, to co to pomoże? Trzeci jeździec to nie tylko symbol sądu, ale także wezwanie do działania. Zaprasza nas do bycia agentami zmian pośród nierówności. Można to zrobić poprzez darowizny, wolontariat, wspieranie polityki publicznej, która promuje sprawiedliwość społeczną i podnoszenie świadomości na temat marnowania żywności. W Mateusza 25, 35 i 40 Jezus mówi, bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnieście uczynili. Jeździec na czarnym koniu jest postacią potężną, która przypomina nam o niszczycielskich konsekwencjach głodu i nierówności. Rzuca nam wyzwanie, abyśmy spojrzeli poza nasze własne potrzeby i działali na rzecz tych, którzy cierpią. W świecie, gdzie obfitość współistnieje z niedostatkiem, jesteśmy wezwani do bycia narzędziami sprawiedliwości i współczucia, odzwierciedlając miłość i miłosierdzie Boga. Obyśmy jako jednostki i jako społeczeństwo pracowali, aby waga sprawiedliwości i równości została przywrócona i aby głód został wykorzeniony raz na zawsze. Czwarty jeździec Apokalipsy, dosiadający konia żółtego lub bladego, jest jedną z najbardziej ponurych i uderzających postaci opisanych w biblijnej księdze Apokalipsy, konkretnie w rozdziale 6, wersetach 7 i 8. Ten jeździec jest często kojarzony ze śmiercią i piekłem, a jego pojawienie się oznacza szczyt konsekwencji przyniesionych przez trzech poprzednich jeźdźców. Jeźdźca na białym koniu, fałsz lub podbój, jeźdźca na czerwonym koniu, wojna i jeźdźca na czarnym koniu, głód. Zbadajmy ten temat bardziej szczegółowo, wykorzystując odniesienia biblijne i historyczne, aby wzbogacić zrozumienie. W tekście biblijnym czwarty jeździec jest opisany w następujący sposób. I widziałem, a oto koń żółty, a ten, który na nim siedział, miał na imię Śmierć, a piekło szło za nim. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, aby zabijali mieczem, głodem, morem i przez dzikie zwierzęta ziemi. Objawienie 6:8. Kolor żółty lub blady konia jest często interpretowany jako symbol choroby, upadku i śmierci. Ten odcień nawiązuje do bladości zwłok lub skrajnej słabości spowodowanej chorobami. Jeździec, zwany śmiercią, uosabia zniszczenie w jego najbardziej absolutnej formie, a piekło, które za nim podąża, reprezentuje ostateczne przeznaczenie tych, którzy ulegają jego działaniom. Czwarty jeździec jest kulminacją katastrof przyniesionych przez trzech pierwszych. Nie działa sam, ale jest bezpośrednią konsekwencją fałszu, wojny i głodu. Jego obecność przypomina nam, że ludzkie działania mają głębokie konsekwencje i że śmierć jest nieunikniona. Jednak służy on również jako wezwanie do refleksji nad krótkotrwałością życia i potrzebą życia z celem. 1.
Fałsz, biały koń. Pierwszy jeździec, często kojarzony z fałszywym pokojem lub zwodniczym podbojem, przygotowuje grunt pod nieporządek. Może reprezentować przywódców lub ideologie, które obiecują rozwiązania, ale przynoszą zniszczenie. Odniesienie historyczne. Na przestrzeni dziejów imperia i reżimy autorytarne powstawały, obiecując pokój i dobrobyt, ale ostatecznie generowały konflikty i cierpienie, jak w przypadku reżimu nazistowskiego lub współczesnych dyktatur. Drugi. Wojna, czerwony koń. Drugi jeździec przynosi konflikty zbrojne, które pustoszą narody i odbierają życie. Odniesienie historyczne. Wojny światowe, takie jak II wojna światowa, są jasnymi przykładami tego, jak wojna może prowadzić do masowej śmierci i globalnego chaosu. Trzeci. Głód, czarny koń. Trzeci jeździec reprezentuje niedobór żywności i nierówności ekonomiczne. Odniesienie historyczne. Wielki głód w Irlandii 1745-1852 i kryzysy głodowe w Etiopii w latach 80. XX wieku pokazują, jak głód może być niszczycielski. Czwarty. Śmierć, blady koń. Czwarty jeździec jest ostatecznym rezultatem tych nieszczęść. Nie tylko zabija, ale także symbolizuje beznadzieję i całkowite zniszczenie. Odniesienie biblijne. W księdze Ezechiela 14:21 Bóg mówi o zesłaniu swoich czterech strasznych kar: miecza, głodu, dzikich zwierząt i zarazy, aby osądzić naród. To odzwierciedla opis czwartego jeźdźca. Czwarty jeździec konfrontuje nas z rzeczywistością śmiertelności. Biblia często przypomina nam, że życie jest krótkie i niepewne. Jakuba 4:14 mówi: czymże jest wasze życie? Parą jesteście, która ukazuje się na krótko, a potem znika. Ten jeździec wzywa nas do zastanowienia się nad tym, jak żyjemy i czy jesteśmy przygotowani na to, co naprawdę ważne, naszą relację z Bogiem i nasze duchowe dziedzictwo. Na przestrzeni dziejów czwarty jeździec był interpretowany na różne sposoby. Wierny, interpretacja literalna. Niektórzy postrzegają jeźdźca jako symbol plag i chorób, które nękają ludzkość. Czarna śmierć w XIV wieku, która zabiła miliony w Europie, jest często cytowana jako przykład historyczny, który pasuje do tej wizji. Drugi. Interpretacja symboliczna. Inni rozumieją jeźdźca jako reprezentację śmierci duchowej wynikającej z grzechu i oddzielenia od Boga. W tym sensie piekło, które za nim podąża, byłoby wiecznym przeznaczeniem tych, którzy odrzucają zbawienie. 3. Interpretacja eschatologiczna. W kontekście końca czasów czwarty jeździec jest postrzegany jako część wydarzeń poprzedzających powrót Chrystusa.
Byłby jednym z znaków ostrzegających ludzkość o potrzebie pokuty i wiary. Czwarty jeździec, dosiadający bladego konia, to postać, która konfrontuje nas z rzeczywistością śmierci i konsekwencjami naszych wyborów. Przypomina nam, że życie jest krótkie i że powinniśmy żyć z celem, szukając prawdy i sprawiedliwości. Podczas gdy inni jeźdźcy reprezentują konkretne wyzwania, czwarty jeździec przypomina nam, że w końcu wszyscy staniemy w obliczu śmierci. Pytanie, które pozostaje, brzmi, czy jesteśmy przygotowani na to, co naprawdę ważne? Jak mówi Psalm 90:12, naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy osiągnęli mądrość serca, obyśmy mogli zastanowić się nad tym przesłaniem i starać się żyć w sposób, który uwielbia Boga, nawet pośród przeciwności przynoszonych przez jeźdźców Apokalipsy. Czterej jeźdźcy Apokalipsy to nie tylko starożytna historia, to ostrzeżenie, wezwanie do refleksji nad światem, w którym żyjemy i wyborami, których dokonujemy. Przypominają nam, że nawet w chaosie wciąż jest nadzieja i możliwość zmiany. A ty co myślisz? Co ci jeźdźcy reprezentują dla dzisiejszych czasów? Zostaw swoją opinię w komentarzach, a jeśli podobała ci się ta treść, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować kanał, aby uzyskać więcej refleksji takich jak ta. Do następnego razu.